Hej, witam Was ponownie. Ja nie będę się tak witała za każdym razem, nie wiadomo jak. <laughs> Ale dzisiaj otwieramy dwie kolejne paczuszki, bo nie dałam rady wczoraj otworzyć dziewiątki, a dzisiaj mamy 10 dzień grudnia, więc otworzymy sobie obie na raz. Mam tutaj asystenta, który otworzy nam dziewiątkę, tylko zrób to tutaj na wizji. Asystent cały w pieczątkach i tatuażach. No ale tutaj, tutaj, bo nie widać. O tu. No i wyciągnij. Tak, o. Tu mamy tasiemki w pięknych kolorach, takich jesiennych. Brązach pięknych. Tu coś jest jakieś 63 kolory, ale no raczej nie. Może to tylko pudełko. Fajne są, zobaczcie, przeróżne. Bardzo ładne. Na pewno się przydadzą do wykończenia prac. I jeszcze były cukiereczki. I teraz otwieramy paczuszkę numer 10. Ciekawe, co tu jest. O. O Jezu! Śliczne! Marzyłam o takich pinach. Naprawdę o nich marzyłam i jeszcze pszczółkowe. Dziękuję, Mikołajko. Piękne są naprawdę. Bardzo lubię pszczółkowy motyw. Teraz muszę jakąś piękną pszczółkową poduchę sobie wyszyć. Śliczne są. Jejku, dziękuję. Naprawdę przepiękne. It's just another button. Przepiękne. Dziękuję.
A ty wiesz, kto jest Mikołajką?
Nie, nie wiem, kto jest Mikołajką, Arturku. I tak myślałam, co zrobić, żeby te filmiki były trochę dłuższe, bo minęły dopiero 2 minuty. I tak dziewczyny opowiadają o swoich procesach aktualnych. Dużo osób wyszywa jakieś świąteczne rzeczy, a ja nie wyszywam, bo Chciałabym skończyć, chociaż nie wiem, czy mi się to uda, ale bardzo bym chciała skończyć sal z Clothes Factory, ten o takich bajkach. Zostały mi dwie i troszeczkę. No i tam jeszcze jest ramka, więc muszę się naprawdę trochę sprężać, żeby to się zmieścić w czasie. Dlatego nic nie zaczynam świątecznego. Wyszyłam gnoma i chyba mi wystarczy. I teraz przygotowałam za tu sobie takie prace, które kiedyś, kiedyś wyszyłam jeszcze przed moim kanałem, a nawet w czasach, gdy jeszcze nie oglądałam Flosstube'a, ale wtedy prowadziłam bloga i odwiedzałam inne blogi. I właśnie brałam też udział kiedyś w zabawie choinka, ale nie pamiętam, jaki to był rok. I wtedy na tą choinkę zrobiłam między innymi takie zawieszki. Tu mamy Grincha. On jest dwustronny. Z tej strony jest psotny Grinch z takim, widzicie, sercem pustym. A z tej strony jest już ten dobry Grinch po przemianie z pięknym, dużym różowym sercem. I później mu do pary zrobiłam Maxa. Maxa z przywiązanym porożem na kokardkę, bo on tam robił za renifera. I ten nosek taki, jakiś taki, można by tutaj coś sobie przyszyć. Ona nie ma pleców. Ja wtedy nie robiłam pleców takim rzeczom. Więc mam takie dwie zawieszki, ale piękne. Naprawdę jestem mega, mega zadowolona. To jeszcze raz dziękuję i widzimy się już niedługo z powrotem. Cześć.